Goniec jest jedną z najciekawszych figur w szachach, ponieważ może poruszać się o dowolną liczbę pól, ale zawsze po przekątnej. Podobnie jak inne figury, nie może przeskakiwać nad innymi, co oznacza, że zawsze będzie poruszał się po polach tego samego koloru przez całą partię. Na planszy masz dwa gońce, jeden porusza się po białych polach, a drugi po ciemnych. Bez względu na to, ile ruchów wykonasz, nigdy się nie spotkają ani nie zablokują, ponieważ każdy kontroluje diagonale innego koloru. Dlatego tworzą dobry zespół i doskonale się uzupełniają. Pochodzenie gońca sięga początków szachów, kiedy to reprezentował ważną postać poruszającą się z elegancją po planszy. Z biegiem czasu jego forma i funkcja dostosowały się, aż stał się figurą, którą znamy dzisiaj. Jeśli chodzi o jego wartość, goniec zazwyczaj jest wart 3 punkty. Jednak w otwartych pozycjach, gdzie diagonale są wolne, może być nawet silniejszy. Najlepszą strategią, aby go wykorzystać, jest szybkie rozwinięcie i umieszczenie na aktywnych diagonalach, które wskazują na centrum szachownicy. Możesz go również użyć w fianchetto, a jeśli nie wiesz, co to jest, możesz kliknąć w prawym górnym rogu, aby zobaczyć naszą listę odtwarzania, gdzie wyjaśnimy to ze wszystkimi szczegółami. Umieszczając fianchetto w rogu, aby chronić roszadę i dominować dużą przekątną. W końcówkach posiadanie dwóch gońców to duża przewaga, ponieważ razem mogą kontrolować prawie całe pole gry. Teraz, gdy znasz ruchy gońca, trochę jego historii i jak najlepiej go wykorzystać, to twoja kolej, aby ćwiczyć i się uczyć. A najlepszym sposobem na to jest dołączenie do BlackChess Academy. Link w opisie.